Rozdział pod tytułem Napięcie rośnie. Podczas gdy ja pracowałem coraz ciężej nad moim planem, który miałem przedstawić Judycie, Ethel była coraz bardziej o to spokojna. Słyszałem, kiedy wraz z Heidi śmiały się mocno podczas dyskusji. Chociaż uzgodniliśmy, że nie będziemy sobie nawzajem nic sugerować, pewnego ranka, kiedy ubieraliśmy się, zapytałem Ethel na temat jej powściągliwości. Dlaczego ukrywacie przede mną te żarty, które opowiadacie sobie z Heidi? Zacząłem. Jakie żarty? Nie wiem jakie, ale ponieważ ty i Heidi tyle śmiejecie się, pomyślałem sobie, że macie jakieś dobre kawały. Ethel zwróciła na mnie badawcze spojrzenie. Czy nasz śmiech przeszkadza ci? Właściwie nie. Chciałem po prostu mieć w nim udział. Chwileczkę. Ethel zmarszczyła brwi i zamykając drzwi szafy, powiedziała, że był taki jeden żart na temat dzieci Judyty. Jakich dzieci? Przecież ona jeszcze nie jest zamężna. Jej przyszłych dzieci. Chyba nie myślisz, że ponieważ ona przyjęła Jezusa, to będzie już zakonnicą lub kimś podobnym, prawda? Mam nadzieję, że nie. A więc ja mówiłam do Heidi, że dzieci Judyty, zamiast śpiewać podczas święta Paschy, Had Gad Ja, będą śpiewać: Pan Jezus chce ze mnie zrobić złoty promyczek swój. Nie widzę w tym nic śmiesznego, Ed. To właśnie martwi mnie u ciebie, Stan. Przecież nie nastąpił jeszcze koniec świata, dlatego że Judyta uwierzyła w Jezusa. Wiem, że na początku byłam tym tak samo zdenerwowana jak ty. Nawet i teraz nie chcę tego dla Judyty, ale im więcej czytam o Jezusie, tym bardziej go lubię. Nie w tym rzecz, nadąsałem się. Nie trudno lubić kogoś, kto pomaga ludziom i jest dobry dla dzieci. Rzecz w tym, co Jezus mówi o sobie. Na przykład? Na przykład to. Ja i Ojciec jedno jesteśmy. Jezus mówi, że jest Bogiem. To prawda. Ethel była zajęta porządkowaniem swojej szafki. W tym wszystkim, co Jezus mówił i czynił, nie ma żadnych niedomówień, zauważyła. Myślę, że to jest to, co mnie najbardziej martwi. Łatwo jest przyjąć Go jako dobrą osobę, wspaniałego nauczyciela, a nawet jako proroka. Ale te stwierdzenia, które On wypowiedział o sobie, wyprowadzają mnie z równowagi.
Musisz albo przyjąć go całkowicie, albo... Albo co? Albo uznać, że było to coś pomieszanego, jak ciasto z owocami. A więc w tym jest sęk, prawda? Albo to wszystko jest prawdą, albo kłamstwem. Wtedy Etel zmieniła temat. Stan, jak długo będziesz się tym zajmował? Przecież nie możesz całkowicie zapomnieć o sprawach zawodowych. Obiecałem ci, Etel, że nie umrzemy z głodu. To jest coś, co musimy zrobić bez względu na to, jak długo to potrwa. Judyta doprowadziła nas do kryzysu w wierze. Muszę udowodnić, że ona jest w błędzie. A co, jeżeli ona ma rację? Wtedy gdzie pójdziemy? Cisza. Dla mnie było to pytanie ostateczne i nie chciałem na nie odpowiadać. Nie jestem pewien, czy jest to sytuacja albo, albo. Kochanie, powiedziałem delikatniej. Pamiętasz, jak wiele lat temu powiedzieliśmy sobie, że kiedy nasze dziewczyny dorosną, zostawimy im wolność dokonywania krytycznych wyborów w życiu? Oczywiście, że pamiętam, ale nigdy nie myślałam, że do tego dojdzie. Ani ja. Powiem ci prawdę, Ed. Myślę, że czułbym się lepiej, gdyby Judyta powiedziała nam, że w ogóle nie wierzy w Boga, aniżeli to, że wierzy w Jezusa. Można być Żydem, nie wierząc w Boga. Ależ Stan, dlaczego ona nie może wierzyć w Jezusa, będąc ciągle Żydówką? Bo jeżeli jest jednym, zapiera się drugiego. Z tym wstałem i podszedłem z powrotem do pokoju. Pytanie to tkwiło w moich myślach i wiedziałem, że nie mam racji. Pierwsi wierzący byli Żydami albo prozelitami judaizmu. Co się stało? Jak mogło coś, co zaczęło się od Żydów, zakończyć się na nieżydach? Co się stało z tymi pierwszymi wierzącymi w Jezusa Żydami? W tym punkcie moich myśli zacząłem znowu czytać Księgę Dziejów Apostolskich i ku mojemu zdziwieniu odpowiedzi na moje pytania zdawały się dolatywać do mnie z każdej strony. Kiedy Żydzi, którzy szli za Jezusem, stali się wierzącymi, prowadzili życie takie jak zawsze. Przestrzegali wszystkich swoich tradycji. Ich wiara w Jezusa nie zniszczyła ich cech rozpoznawczych jako Żydów.
Zrozumiałą rzeczą jest, że były problemy w sposobie odnoszenia się tych nowych wierzących Żydów do pogan. Szczególnie Piotr miał trudności, kiedy myślał o Żydach, którzy przebywali w towarzystwie pogan. To, co przeczytałem w dziesiątym rozdziale Dziejów Apostolskich, wstrząsnęło mną do głębi. Piotr, będąc w Joppie, modlił się na dachu domu, w którym przebywał. Było to około południa. Piotr był głodny i prawdopodobnie miał zamiar udać się do jadalni, kiedy popadł w zachwycenie. I ujrzał otwarte niebo i wstępujący jakiś przedmiot, jakby wielkie płótno opuszczone za cztery rogi ku ziemi. Były w nim wszelkiego rodzaju czworonogi i płazy ziemi, i ptactwo niebieskie. I odezwał się do niego głos: Wstań, Piotrze, zabijaj i jedz. Piotr zaś rzekł: Przenigdy, Panie, bo jeszcze nigdy nie jadłem nic skalanego i nieczystego. A głos po raz wtóry do niego: Co Bóg oczyścił, ty nie miej za skalane. A stało się to trzykroć, po czym przedmiot został wzięty do nieba. Dzieje apostolskie, rozdział dziesiąty, werset jedenasty do szesnastego. Biedny Piotr, wyobrażam go sobie na dachu ze zdziwioną miną. Jakże Bóg mógł rozkazać w prawie, aby nie jeść nic nieczystego, a potem w widzeniu powiedzieć mu, aby jadł nieczyste mięso? To niemożliwe. Jednakże to mówił Bóg i aby Piotr zrozumiał, było to powtórzone trzy razy. Potem, jako dodatek do wewnętrznego wzbudzenia Piotra, nadeszło inne polecenie od Boga. Miał iść do domu Korneliusza, setnika rzymskiego, który mieszkał w Cezarei. Normalnie Piotr nigdy nie poszedłby do domu człowieka, nie będącego Żydem. Ale w głosie i rozkazie Bożym nie było pomyłki. Następnego dnia Piotr poszedł do Cezarei, gdzie został przywitany z wielkim szacunkiem przez Korneliusza, który poprosił go, ażeby mówił do ludzi, którzy zgromadzili się w jego domu. Piotr rozpoczął rozmowę, mówiąc: Teraz poznaję naprawdę, że Bóg nie ma względu na osobę, ale w każdym narodzie miły mu jest ten, kto się go boi i sprawiedliwie postępuje. Potem Piotr opowiedział tym poganom o Jezusie, Jego życiu i śmierci oraz zmartwychwstaniu.
A gdy Piotr jeszcze mówił te słowa, zstąpił Duch Święty na wszystkich słuchających tej mowy. I zdumieli się wierni pochodzenia żydowskiego, którzy z Piotrem przyszli, że i na pogan został wylany dar Ducha Świętego. Dzieje Apostolskie, rozdział dziesiąty, werset czterdziesty czwarty. Znaczenie tego rozdziału nie mogło być jaśniejsze. Bóg ustanowił Jezusa Mesjaszem nie tylko dla Żydów, ale również dla innych narodów. Kręcąc głową, przeszedłem do rozdziału jedenastego Dziejów Apostolskich. Kiedy uczniowie w Jerozolimie usłyszeli, co wydarzyło się w domu Korneliusza, byli bardzo wzburzeni. Rzecz naturalna. Zauważyłem jednak, że ich gniew, skierowany przeciwko Piotrowi, był nie za to, że poganom opowiedział o Jezusie. Oni gniewali się za to, że Piotr wszedł do domu pogan i jadł z nimi. Byli rozgniewani, ponieważ on złamał prawo ustanawiające separację pomiędzy Żydami a poganami. Bóg powiedział w trzeciej księdze Mojżeszowej w rozdziale dwudziestym. Ja wybrałem was spośród innych narodów, abyście byli moi. Jak Piotr mógł świadomie pogwałcić prawo Boże i wejść między pogan? I właśnie na ten temat z nim rozmawiali. Piotr odpowiedział im w jedyny możliwy sposób. Powiedział im o widzeniu, które miał i o tym, co Bóg uczynił. Oni wtedy, usłyszawszy to, uspokoili się i wielbili Boga, mówiąc: tak więc i poganom dał Bóg upamiętanie ku żywotowi. Aż zdrętwiałem pod wpływem tego stwierdzenia. Tu Biblia mówiła, że pomimo tysiąca pięciuset lat kierowanej przez Boga separacji pomiędzy Żydami i poganami, Bóg nie tylko ofiarował swojego Syna jako Mesjasza dla pogan, ale powiedział, że Żydzi i nie Żydzi nie mają już się rozdzielać, jak to było kiedyś. To było oszałamiające. Nic dziwnego, że żyjący Żydzi w trzydziestym piątym roku naszej ery nie mogli łatwo się z tym zgodzić. Ja dzisiaj znalazłem się w sytuacji odwrotnej. Wtedy uważano, że Mesjasz był tylko dla Żydów. Teraz uważają, że nie jest dla Żydów. Co ja mam teraz począć?